Cześć! Dzisiaj jest 22 października 2023 roku. Właśnie zrobiłem swój dzienny cel. No może minut ruchu nie zrobiłem do końca, ale to kalorie się najbardziej liczyły w naszym wyzwaniu Sober October spalania 10 tysięcy kilokalorii w październiku. I na 9 dni przed końcem czasu udało mi się to osiągnąć. Jak tutaj widać, udało mi się spalić 10 tysięcy kilokalorii w ciągu tego miesiąca. Za chwilę popatrzymy na te statystyki trochę bardziej, ale popatrzmy, jak to wyglądało wcześniej. W 2020 roku dostałem Questa dwójkę. Niewiele sobie pograłem, jakieś 700 tylko kilokalorii spalone. No ale tutaj 2021 widać, że już trochę lepiej, 2800 kilokalorii, po czym no, widać, że ten wykres spada dosyć mocno. Trochę spadło zainteresowanie i rok później było tego czasu spędzonego w VR-ze trochę mniej, co nie zmienia faktu, że później w 2020 roku to też widać, że to szalało, tak? W zależności od tego, jaki był moment, jaki był czas, jaką grę sobie znalazłem, to czasami odzyskiwałem mocno zainteresowanie, czasami trochę słabiej. No i w 2023 to podobnie wyglądało, oprócz tego <laughs> miesiąca października 10 tysięcy kalorii, najwięcej z dotychczasowych. Cały jeden dzień grania w tym miesiącu. W zasadzie to nie jest jeden dzień grania, to jest jeden dzień tylko i wyłącznie ruchu w grze, jak się okazało. To były statystyki roczne, statystyki miesięczne. Tak wyglądają statystyki miesięczne. Tu, kalorie. Kurwa, 9962. Dobra, dorobię to jeszcze. Dobra, wyskoczę teraz jeszcze na chwilę i zrobię to do końca. Za chwilę będzie tu 10 tysięcy. Wróciliśmy, nikt mi nie powie, że coś jest nie tak. Miesiąc 10 tysięcy kilokalorii, ponad 10 018, 10 400 tutaj we wszystkich aplikacjach. Jedna z rzeczy ciekawostek, która tutaj jest, to jest taka, że Demeo tu jest 168 kalorii na 12 minut. To jest absolutna nieprawda. To byłoby strasznie, strasznie dużo. Ale prawda jest taka, że ja w Demeo to grałem jednego pięknego popołudnia po prostu strasznie, strasznie dużo. W każdym razie, nie wiem, ze 3 godziny, 2 dni, to z 6 godzin grałem, więc absolutnie nie można się akurat tą statystyką w jakikolwiek sposób na nią patrzeć, tak? Przeliczyło mi 168 kalorii, super, 12 minut ruchu, ok, ale grałem w to, nie wiem, z 5-6 godzin, Więc nie ma co patrzeć na te minuty ruchu w porównaniu do ilości gry, która tak naprawdę była do tego wymagana. Jak widać, najwięcej grałem w Audiotripa, też dlatego, że przez 3 dni mieszkałem w pokoju hotelowym, w którym nie miałem absolutnie nic co robić, bo nie mogłem wyjść z kolegami na miasto, się napić piwa ani nic takiego, więc siedziałem w hotelu i grałem w Audiotripa, bo było po prostu wygodnie, było mało miejsca. Audiotrip jest idealną grą w momencie, kiedy masz mało miejsca i to jest ten pierwszy tydzień, dlatego tutaj mam tak duży skok w tym pierwszym tygodniu, bo tam jednego pięknego dnia spaliłem 1000 kalorii w ogóle grając. To Virtual Desktop tylko i wyłącznie w domu i jeśli chodzi o Virtual Desktop, to najwięcej kalorii spalał zdecydowanie Thrill of the Fight, gra bokserska. Ona jest naprawdę wyśmienita i ona pięknie spala kalorie. Bardzo podobnie spalał kalorie Les Mills Body Combat, ale nie grałem tylko w wersję demo, w te 30 minut, które da się wypróbować. Wypompowało mnie to kompletnie i też Les Mills Body Combat jest bardzo podobny do Audio Tripa swoją drogą, tylko że trochę mniejszy jest nacisk na muzykę, a trochę większy nacisk na nawalanie się. Broken Edge, jak macie trochę więcej miejsca, jest zajebistą grą do ćwiczenia. Naprawdę można bardzo przyjemnie się przy tym spocić i bardzo fajnie pospalać kalorie. Rozczarowaniem z kolei Pistol Whip. Pistol Whip nie spala dużo kalorii, spala całkiem mało kalorii. No właśnie, 26 minut, tylko 160 kalorii spalonych, kiedy Les Mills Body Combat 258 kalorii. To jest olbrzymia różnica w tym samym czasie spalonych kalorii, więc akurat Pistol Whip na początku jeszcze, jak człowiek robi uniki na prawo, na lewo, to jeszcze się nadaje, ale po pewnym czasie po prostu przestaje się robić tak duże ruchy głową, a celowanie pistoletem nie jest męczące w jakiś większy sposób, więc słabo to później wychodzi. Zdecydowanie Audiotrip wygrywał, muszę się pochwalić, jestem w jednej z piosenek w pierwszej dziesiątce na świecie, więc 9. miejsce zajmuję, więc udało mi się przynajmniej jedną piosenkę naprawdę porządnie wymaksować. Do zobaczenia, na razie muszę sobie w końcu usunąć cycki, bo już mam je trochę za długo i zaczynają mnie denerwować. Siema!